A skąd ja wiem, jakie różne sposoby na plamy działają i skąd wiem, co działa, co nie? No to Wam zaraz pokażę. Ja to testuję i to w dodatku tak jak w profesjonalnym laboratorium. No prawie. Biorę koszulkę, wkładam do niej nieprzemakalną warstwę, żeby plama nie wyszła mi na wylot. Plamie. Oj, fatalnie. Później każdą plamę zaznaczam sobie na koszulce, żeby wiedzieć, jak duża była mniej więcej i opisuję sposób, którym będę ją usuwać. Tu będzie wrzątek. No a potem testuję te wszystkie sposoby. A potem piorę jak zwykle. Czasem efekty są natychmiastowe, czasem to jest droga przez mękę, ale dzięki takim testom wiem, co na pewno działa, jeśli chodzi o plamy.